Siemaneczko, zgaduję, że właśnie masz na sobie bluzę. Jeśli trafiłem, to odpadasz. Nie no, żartuję. Ale od teraz unikaj mówienia tego samego co ja, bo inaczej odpadniesz. Pierwsze pytanko. Wymień jakieś zwierzątko domowe. Zgaduję, że wybraliście chomika. Jeśli tak, to zostajecie wyeliminowani. Następne zadanko! Wymień twoje ulubione hobby! Ja jestem gamerem. Kto wybrał gaming, to odpada! Czekajcie, każdy dostaje jedno dodatkowe życie, jeśli kliknie 4 razy na tego szopa na ekranie. Jazda dalej. Test na refleks. Szybko napiszcie w komentarzu waszą ulubioną emotkę. Każdy, kto wybrał te dwie emoji na ekranie, to zostaje odtentegowany. Przedostatnie pytanie. Sprawdź, kto pojawia ci się jako drugi, gdy klikniesz udostępnij, a następnie więcej. Jeśli jest to ktoś, kto ma literkę C w imieniu, to na razicho. Odpadasz. No chyba, że masz zostawioną obserwację albo subka na tym kanale, to daję ci ostatnią szansę. Ostatnie pytanie. Gdybyście mogli mieć jakąś supermoc na jeden dzień, co byście wybrali? Każdy, kto wybrał latanie, to lepiej lećcie na drzewo prostować banany, bo odpadacie.